A nie, no faktycznie, dobrze. Idę. Zrobimy szybko to, co zrobiłem wcześniej. Na tych mam wyjebane. Zaraz, najpierw alarm chcę wyłączyć. A potem idę do burdelu.
They won't see it coming.
Ten mnie z góry już nie widzi. Generał też mnie nie widzi. I muszę go zdjąć, zanim zobaczy. Kurde. Dobra, wyłączone. Ci nic na dole nie słyszeli, nic nie wiedzą. I niech tak zostanie. Szczerze wolę, żeby tak zostało, niż żeby wszyscy do mnie mieli przylecieć. Zresztą też by nie było zło. Prawdę mówiąc.
Colonel Braun?
How do you know who I am?
We know a lot of things. Don't worry, I'm here to help. Wait here while I lure away the Gestapo officer guarding the stairs.
What kind of country is this? Can nobody keep a secret?
<laughs>
Co to znaczy? <laughs> Nie no. Szczera prostytutka. <laughs> Dobra. O tym akurat nie wiedziałem.
Dürfen Sie sich hier überhaupt aufhalten?
Cóż, możemy mu walnąć kulkę w łeb. Tak, żeby nikt nie słyszał.
Alles nur ein Sicher nur ein Tier.
Ci to nie będą zbytnio długo myśleć akurat. Tylko niech na razie jeszcze mnie nie widzą. Dobra. No, ona tego wyciągnęła. Kurde, nie ten guzik. F5. A jeszcze tego trzeba zajechać.
Jak oni... Nieważne. Najpierw tych na piętrze trzeba się pozbyć, to potem tych na dole, oficerów wszystkich, to już będzie jak splunąć. Skąd ja mam ten pistolet? Tu gdzieś powinien być mój, chyba. Nie. Chuj. Chuj, chuj, chuj. No już nie uda się tego wykonać po cichu. A skoro się nie uda,
Time for plan
to koniec amunicji. No i dobra. Ci na dole nawet nie zwrócili uwagi. Leczymy się, no i przechodzimy do... Aha, dobra, teraz jestem w gestapo. Teraz przechodzimy do zabawy.
Time for plan B.
Zdychajcie. Jeden wlazł nawet. I jeden przeżył na dole. A prostytutki są odporne na gaz trujący. Fizyka tej gry. A nie, bo ci są na górze. No i dobra, i praktycznie w tym momencie już będzie koniec odcinka, bo reszta już jest nagrana. Jeszcze tylko zrobię jedną rzecz.
Time for plan B.
No i dobra. I w tym momencie praktycznie już kończymy. Jeszcze tylko ci podejdą do drzwi. No i to by było wszystko. Możemy wyskoczyć przez okno, sobie nawet mamy. Możemy strzelić do prostytutki, której nic się nie stanie. Krew poleci, ale ona jest odporna na kulkę w łeb.
Możemy jeszcze zobaczyć, stoi gestapo i dwóch żołnierzy. Nic by nam nie zrobili, ale to szczegół. Ale dobra, zobaczymy się kiedyś tam. I nie zdziwcie się, jak nagle ten pistolet w następnym parcie zmieni się na stłumikiem. Bo tamto dalej już mam nagrane. Po prostu. No to nara. Dobra, witam was wszystkich ponownie. Dla was to może było małe cięcie, ale u mnie to minęło z 2 dni nawet. Tutaj za drzwiami widać mamy gestapowca i dwóch Niemców. Nie wiem, czemu się tu chowam.
Nice and cool.
Przecież mógłbym ich po prostu rozwalić. Jeszcze grubisik nie widziałem. Że tu jest gestapowiec. On na pewno jest. Do mnie idzie. Chociaż trzeba poczekać, aż się obróci. Albo go zastrzelić. Spróbuję go zastrzelić. Bo za zabicie gestapo jest dużo punktów. Jeszcze tylko się przybliżę do mikrofonu, żeby było mnie lepiej słychać. I jeszcze trochę ściszę grę. Bo stosunkowo jeszcze na filmikach słyszę, że jest głośno. W sumie dalej jest głośno, bynajmniej na moich słuchawkach. Oj, nie zapisałem. No teraz słychać już faktycznie, że jest ciszej. Niech podejdzie bliżej. Spróbuję go ustrzelić. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Mam mikrofon włączony, mam. Headshot. Nie znajdą mnie tutaj. Dobra, znaleźli mnie. Ale ci dalej nie wiedzą, gdzie jestem.
Sicher nur ein Tier.
W sumie wejdę tam na górę z powrotem. Nie są jeszcze wyżej.
Verdammter Alkohol.
Te dwie kropki to są w pokoju. No i teraz robimy. Dziękuję. A ci są w pokojach z dziwkami, więc nie ma czym się przejmować.
Komisch.
Patrzcie. Dobra, u tego nie zobaczycie, ale u tego.
Ich muss mich geirrt haben.
A tu gdzieś dziwka powinna być. Chyba że już ją zastrzelił. Zaraz, co ja to miałem zrobić w ogóle? Aha, to tu już wszystko zrobiłem. Ile już gestapo? 3 gestapo. A ile mamy gwiazdek? 3. No i jeszcze kilka.
Play it nice and cool.
Jeszcze możemy polikwidować tych
Ich muss mich geirrt haben.
ważniejszych wrogów. Wyższych rangą.
Wart!
Na przykład tego gestapo. Tylko niech się obróci. Niech się tu nie patrzy. A z kim on idzie? Kto wyszedł właśnie? Podoficer. Headshot.
Halt!
Kurwa, nie udało się. Apteczka przyda się.
Ah, sicher nur ein Pferd.
W sumie tak mnie już wiedzą, że tu jestem, to... Fuck off. Brak amunicji. Dobra, wychodzę stąd. W stylu hard rock. <laughs>
Wer sind Sie?
I wy mi powiedzcie, że nie jestem pro. <laughs> Dobra, to zrobimy szybki zapis. A przebierzemy się w sumie. Jak wyjdziemy stąd, to żeby żadnych podejrzeń nie było. Tylko żeby gra nie skraszowała. Dobra. To tu teraz zrobię małe cięcie, żeby oddzielić odcinki.